Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy zdobywać awardsy, których jeszcze nie posiadam, więc zapraszam was do oglądania. Przed zaczęciem tego odcinka zapraszam do dania łapki w górę, subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robisz, oraz do napisania w komentarzu wraz ze swoim nickiem, ponieważ macie tutaj rozdanko na coś z kolekcji. Tutaj macie osobę, która wygrała w poprzednim rozdaniu. Bardzo Ci tutaj gratuluję, nagroda już do Ciebie trafiła, a my zaczynamy. Ok, więc pokażę Wam, jakie awardsy mam do wbicia. Pierwszy to jest dokończ 5 gier na MSP. Jak widzicie, brakuje mi jednej. Drugi jest napisz 3 statusy Diamond. Jak widzicie, mam akurat Starcoinsy na 3, bo w tym etapie srebrnym już trzeba mieć 10. Dalej jest stwórz 5 designs. Mam jedno tylko. A tutaj zrobimy sobie stwórz film posiadający jedno tło. Więc lecimy do pierwszego z tymi statusami Diamond, czyli 3 statusy Diamond, więc idziemy kupować. Moje diamenty płaczą. Ok, napisałem taki status, więc lecimy z pierwszym. Jest właśnie pierwszy status Diamond. Musimy poczekać 20 sekund. Ok, minęło 20 sekund, kupujemy kolejny. <clears throat> Ok, kupiliśmy kolejny. Czekamy 20 sekund. Ok, i ostatni, trzeci. I powinno nam się wbić właśnie kolejny awards. <clears throat> Więc mamy właśnie 3 statusy. Idziemy teraz dokończyć 5 gier, czyli jedna gra nam została. <clears throat> Mam nadzieję, że nie muszę przechodzić całej gry. Zaraz zobaczymy, jak to będzie działało. Nie wiem, czy to w ogóle będą gracze. Idziemy na quiz. Ok, co prawda nie udało nam się wygrać, wygrać mi się nie udało, ale mamy kolejnego awardsa, więc odhaczamy już 2 awardsy. I teraz idziemy w kreatywny i robimy te 5 designs. Więc idziemy do studia designs.
Ok, mamy kolejny awards. Idę się jeszcze na szybko przebrać. Ok. Idziemy dalej. Tu już możemy odhaczyć kolejny. I tutaj weźmiemy sobie to, czyli stwórz film posiadający świąteczne tła. Nie wiem, czy ja muszę to kupić, czy jak to działa, bo ja filmów w sumie nie tworzyłem. Ostatnio chyba w 2000 może 15, nie wiem. Więc zróbmy może tak, że zróbmy jakieś świąteczne tło, ile jakieś tutaj takowe jest. Nie wiem, chyba to jest coś nie świąteczne. To jest takie bliżej, jest takie zimowe, ale dla VIP-ów. To zobaczmy, czy ja jakieś posiadam w ogóle. Zimowe tło, znaczy świąteczne tło. Nie wiem, czy to <clears throat> wystarczy, ale zobaczymy. Bo ja tutaj nie mogę znaleźć żadnego świątecznego tła. Niestety to nie wystarczy, aby wbić ten award, więc to chyba mi się nie uda zrobić. I z tych awardsów to w sumie tyle, których mi zostało, bo tutaj jest jakiś klub. W sumie jakbyście chcieli, to możemy coś takiego spróbować zrobić w następnym odcinku, bo reszta tutaj mi zostały. Popatrzę jeszcze te awardsy poza odcinkami, zobaczę, co będę mógł wbić. Więc to na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie. Pa, pa!